Cześć, chciałem zaprezentować wizytówkę mojej klientki Bodyform Kielce, Iwona Górecka. Ona tutaj była optymalizowana, ta wizytówka, także udało się pojawić w Google wizytówkach w pierwszej trójcy. I tak sobie przeklikamy tutaj po prostu. Tu zostało praktycznie wszystko poprawione, bo i pełna nazwa firmy pod frazy kluczowe. Kategoria działalności też została dodana, co po niektóra. Opis też uzupełniony, bo był dwuzdaniowy tylko. No wiadomo, to pomniejsze też rzeczy. SMS, numer telefonu dodany, witryna facebookowa, profile społecznościowe, godziny otwarcia i różne tam pomniejsze rzeczy. Z opiniami to też stworzyliśmy kod QR, gdzie klientka sobie postawiła właśnie w swojej siedzibie i teraz no więcej po prostu opinii dostaje. O tak to stałe opinie było 5 albo 6, pamiętam, na początku, teraz już jest 18 opinii. Także zawsze co jakiś czas coś wpada, nawet tutaj 5 dni temu. I też są odpowiedzi od klientki, tak jak doradzałem, żeby zawsze odpowiadać mimo wszystko. Dalej, zdjęcia. Zdjęcia też były dodawane, filmiki pod frazy kluczowe. Także przyniosło to efekt. Aktualizacje, a to wpisy. To też wpisy tutaj były dodawane przez nas. Umówiliśmy się na regularne właśnie wpisy, aktualizacje. I tutaj wszystko było dodawane na bieżąco. Wiadomo, troszkę czasu to wymagało, ale przyniosło efekty. Tutaj żeśmy produkty stworzyli z usług. Też są uzupełnione o frazy kluczowe. Podlinkowane tak samo. Tutaj też usługi, no praktycznie to samo powiedzmy. Cena dodana, tutaj jeszcze opis też, zawsze jak najwięcej, żeby opisu dać. Produkt, no to tutaj fajnie to wygląda. Wyświetlają się w takich kafelkach właśnie. To te opinie tak. Także no w ten sposób. Przyniosło to efekty, także jest to polecane. Zoptymalizować swoją wizytówkę. Interakcja profilu firmy też jest mniej więcej powiedzmy na równym poziomie. Są miesiące lepsze, gorsze, oczywiście jak w każdej branży. No ale kliknięcia w witrynę tak samo. Proszę sobie zobaczyć. Zaczęliśmy współpracować właśnie jakoś od stycznia bodajże, albo lutego. No i tu jest tylko tendencja zwyżkowa praktycznie. Nie stoi już w miejscu, że było 0 albo 1. Także optymalizacja wizytówki Google Moja Firma jak najbardziej. Polecam.